Szanowni Państwo, to pytanie zadajemy od kilku dni. Czy doktor prawa złamał prawo, jeżeli chodzi o kwestie dotyczące tego, że nie ma zgody swojej macierzystej uczelni U J u o podjęcie pracy w uczelni prywatnej poznańskiej. Szefowa sztabu, pani Szydło, powiedziała, że apeluje do władz U J u o to, o to, aby ujawniły te wszystkie dokumenty. Ale szanowni Państwo, my się pytamy, co jeszcze potrzebuje Prawo i Sprawiedliw- Prawo i Sprawiedliwość, żeby po prostu przyznać się do błędu. Apelujemy do tego, aby kandydat Duda i sztab powiedział jasno, tak, rzeczywiście, kandydat Duda, wiceminister sprawiedliwości, złamał prawo, złamał przepisy artykułu sto dwadzieścia dziewięć, ponieważ nie ma w dokumentacji uniwersytetu żadnej zgody dotyczącej tego, że miał prawo podjąć pracę na uczelni prywatnej i z tego tytułu zarobić przez kilka lat ponad dwieście tysięcy złotych. Na pewno warto się, szanowni Państwo, do tego przyznać. Cały czas sztabowcy PiSu kluczą, kandydat Duda kluczy, a przypomnijmy, tak naprawdę kandydat Duda powinien dwukrotnie złożyć to oświadczenie i czekać na zgodę rektora, aby móc taką, taką pracę podjąć, gdy ją zaczynał w dwa tysiące dziesiątym roku i po nowelizacji ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym. Także rzeczywiście czekamy na to, żebyście, szanowni Państwo, po prostu przyznali się do błędu. Jeżeli e, rzecznik, jeżeli rzecznik U J u mówi o tym, że takich dokumentów nie ma, panie Duda, więcej odwagi, sztabowcy Dudu, yy, sztabowcy, sztabowcy pana Dudy, więcej odwagi, przyznajcie się do błędu. Tak, pan Duda złamał prawo, nie ma tej zgody, nie ma tej zgody rektora uniwersytetu. Myślę, że przed dzisiejszą debatą i wyborami niedzielnymi warto zadać pytanie, czy osoba, która nie przestrzega prawa, nie dopilnowała pewnych obowiązków, bo jak od kogo? Od doktora prawa, znajomości prawa powinniśmy oczekiwać. Także, szanowni Państwo, czekamy na oświadczenie ze strony Prawa i Sprawiedliwości. Przecież jasno już, jasno już mamy sytuację. Rzecznik powiedział, nie ma takich dokumentów, jeżeli chodzi o pana Dudę, która ewentualnie dawałyby mu prawo do podjęcia pracy na uczelni prywatnej, a łączył go tam stosunek pracy, umowa o pracę, tak przypominam, więc taka zgoda jest wymagana. Nie ma tej zgody. Poseł Duda, kandydat Prawa i Sprawiedliwości, wiceminister sprawiedliwości, doktor prawa nie zna prawa, czy też je złamał? Warto, żeby po prostu się do tego przyznał, bo Polacy o tej sytuacji powinni wiedzieć przed niedzielnymi wyborami.